Więcej nauki w szkole. A powinno być zlikwidowane prace domowe całkowicie.
Dlaczego?
Bardziej nie powinni mieć pracy domowej, jak o osiemnastej wychodzą.
Jak?
Leży. Może będą bardziej pochłaniać te wiadomości w szkole, jak nie będą przemęczone. Ja tak uważam.
No bo teraz trzynaste emerytury czy pomagają?
Pomagają. Ja sobie dokładam do emerytury, bo inaczej to bym chyba chodziła po prośbie.
Powinny być.
No.
Ale nawet jak Tusk przejął władzę, osiemdziesiąt procent ma zdrożyć prąd.
Nie, nie lubię T V P.
Co pani zrobi?
Nie wiem, co zrobię. Mam nadzieję, że będę dokładać z tej trzynastki. No po co mam?
Co, co oglądać w takim razie? T V N, Polsat?
Ja T V N dwadzieścia cztery lubię oglądać i T V N. Na bieżąco są wiadomości na czasie.
W edukacji pytam, czy powinny zostać prace domowe, czy powinny być zlikwidowane? Do internetu grywam.
Według mnie tak.
Powinny zostać?
Nie, nie.
Czy?
Powinno być zlikwidowane prace domowe całkowicie.
Dlaczego? A to skąd będą mieć wiedzę?
Będą mieć wiedzę, nauczą dzieci.
Czyli w szkole po prostu.
Oczywiście.
Więcej nauki w szkole.
Więcej nauki w szkole. A jeżeli już, jak ktoś ma ochotę, to może się pouczyć trochę, ale przynajmniej nie powinny być oceniane.
Czyli no bo teraz mają czas na przykład na taniec, jakieś hobby, nie wiem, zainteresowania, trening.
Też się dzieciom należy. Może będą bardziej pochłaniać te wiadomości w szkole, jak nie będą przemęczone. Ja tak uważam.
No bo teraz jak to są o siedemnastej na przykład wychodzą, to kiedy mają się uczyć, kiedy odrobić lekcje, kiedy wszystko?
To znaczy się, to tym bardziej nie powinni mieć pracy domowej, jak o osiemnastej wychodzą.
Jak pani ocenia zmiany w telewizji teraz, w T V P? Jak, na lepsze, na gorsze po tych wyborach?
Powiem szczerze, nie oglądam T V P, bo nie cierpię.
T V P.
Nie, nie lubię T V P.
Nawet jak Tusk przejął władzę, nie, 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 nadal pani nie ogląda. A, a wcześniej pani oglądała?
Nie, T V... Yy, yy, nie, nie, bo nie lubię PiSu.
A teraz już nie ma PiSu na T V P.
<laughs> No to nic, to nic.
A, czy po prostu pani źle się kojarzy?
Co spojrzałam na te czerwone paski, to mi się słabo robi.
Czy po prostu ma traumę pani? pani. A te, co, co oglądać w takim razie?
<laughs>
T V N, Polsat?
Ja T V N dwadzieścia cztery lubię oglądać i T V N.
Czy są rzetelne informacje?
Tak, uważam, że tak.
A dlaczego? Dlaczego ten T V N?
No dlatego, że tam jest bardzo dużo informacji, bardzo dużo dziennikarzy z nowymi wiadomościami. No, na bieżąco są wiadomości na czasie.
Czy jest to nowe? Ulubiony jakiś dziennikarz? Pamięta pani jakieś nazwisko takie?
Dziennikarz Piasecki, który prowadzi kawę na ławę.
To pani ulubieniec, tak?
<laughs> Tak.
Yy, jak się żyje na emeryturze? Czy wystarcza na wszystko? Jak to wygląda? Ciężko z emerytom?
Przynajmniej ja mam małą emeryturę i jest mi ciężko.
Ile tej emerytury? Około.
No nie będę mówić powyżej dwóch, ale bardzo niedużo.
Poniżej dwóch, powyżej szczególnie. Jedna ta emerytura w domu?
Tak, i brakuje pieniędzy.
Yy, co najdroższe? Opłaty poszły w górę. Jak to wygląda?
No opłaty na razie jeszcze stoją w miarę, ale, ale słyszę, że tu już prąd i gaz, prąd ma być w czerwcu, słyszałam.
Prąd? O, właśnie. Tak, osiemdziesiąt procent ma zdrożyć prąd. Co pani zrobi?
Nie wiem, co zrobię. Mam nadzieję, że będę dokładać z tej trzynastki. No po co mam zrobić?
Czy powinno to, czy powinna być przedłużona ta tarcza, jakaś, jakieś obniżki powinny być?
Powinna być, powinna być. A przynajmniej powinni być po, yy, Powinni brać pod uwagę tych, co mają, zarabiają, mają bardzo małe emerytury, jakoś przynajmniej dla nich, przynajmniej w połowę.
No tak. Jak ktoś ma tysiąc czterysta, to skąd on weźmie te osiemdziesiąt procent na prąd?
No, no to też właśnie, a są, a są tacy, a są tacy.
Na ciemku będzie musiał siedzieć. No tak, to bardzo dużo osób takie nagrywam.
No, no wie pan co, mam.
Trzynastki, trzynaste emerytury czy pomagają?
Pomagają. Ja sobie dokładam do emerytury, bo inaczej to bym chyba chodziła po prośbie, no.
Powinny być. Ale na co pani przeznacza? Na jakieś lodówki, pralki, czy bardziej na opłaty?
Nie, wie pan co, jak sobie biorę lodówkę czy pralkę, to biorę na raty i spłacam.
Znaczy na raty pani musi.
Za gotówkę to nie mam z czego, no.
Ile się kupi teraz za sto złotych? Widzę pani po zakupach.
<laughs>
Jest drogo.
Jak się nie weźmie pięćdziesiąt złotych, to nie mam po co wychodzić do sklepu, powiem.
pięćdziesiąt. A wcześniej na przykład pięć lat temu ile pani kupiła za pięćdziesiąt? Więcej?
Dużo, dużo więcej, no pewnie, no nie ma porównania teraz.
Yy,
O, prosty przykład, poszłam po chemię.
tak.
Raz w miesiącu robimy zakupy z mężem.
Tak.
No, w tamtym miesiącu za tę samą kwotę, powiem szczerze, zapłaciłam y, sto pięćdziesiąt tam z groszami, a teraz ponad dwieście, no przepraszam.
Tak. dwieście. No to pani